Hej, cześć, siemacie, jestem HQPixel, a to jest drugi odcinek naszej serii Minecraft na modach. Został dodany jeden mod, czyli Twilight Forest. Zastanawiałem się, czy go dodać i postanowiłem go dodać, bo mi się bardzo spodobał. Tak, przepraszam, że robiłem wszystko poza odcinkiem, bo mi się rozwalił Bandicam, czyli moja nagrywarka. I robiłem wszystko poza odcinkiem. Znaczy to był odcinek, ale był cały czarny ekran. Tak, na poprzednim odcinku, który mi się rozwalił, zrobiłem taki mały prowizoryczny domek do przetrwania, przepaliłem szkło i pozbierałem trochę itemów i zrobiłem sobie narzędzia. Teraz zrobiłbym łóżko, bo akurat jest dużo owiec, a wcześniej ich znaleźć nie mogłem. Czekajcie, ja tylko przyciszę sobie muzykę. A co ja robię? Dźwięki wezmę na 50, a muzykę na wyłączoną. I dobra, gramy dalej. Więc... Aha, ja miałem zbierać to. Aha, i to nie zebrałem tej. Dobra, teraz zrobię łóżko i pójdę do kopalni i pójdę... Najpierw zrobimy farmę, a potem pójdziemy do kopalni, przepraszam. Aha, drewno. Aha, no drewno, nie ma drewna. Kurde, muszę zrobić drewno. A zaraz. Pójdę po drewno teraz i zrobię sobie siekierkę. Siekierkę. I no, pozbieramy trochę tego drewna, bo cały czas mi brakuje. Albo zrobię żelazną. A no i tak nie mam patyku. Dobra, to zostawię i pójdę i zbiorę jedno drewno, zrobię narzędzie, na siekierę. I potem zrobię sobie wędkę, jak będzie noc, zabiję pająka, zrobię sobie wędkę i połowię trochę ryb. Aha, Twilight Forest to jest ten mod, który, o ile się nie mylę, dodaje nowe nasiona. Dodaje ryż, truskawki, pomidory i dalej nie wiem. Ryżu nie mam dlatego, bo jak wcześniej mnie zabili, Zginął mi ten ryż. Aha. I tam, jak możecie sami zaraz zauważycie, tylko pójdę za te drzewa, jak sami możecie zauważyć, gdzie to jest dziadostwo głupie. Tu zaraz powinien być taki dom, do którego pójdziemy w 10. odcinku, bo jak zwykle 10. odcinek to będzie bonus, w którym zabijemy, no proszę, dom bossa, czyli ognistego demona. O kurde, bo zaraz teraz się robi noc, to zbiorę jedno drewno i prześpię się. Najpierw się zabiję tego. O kurde. Zombiaki małe są najgorsze. Kurde, zginąłem. Kurde, gdzie to teraz było? Przy jaskini, tak? Dobra. Ja wrócę, ja zrobię krótkie cięcie i zaraz do was wrócę. Dobra, jestem już przy jaskini prawie. No już, no prawie jestem.
A to nie było. Zbieraj drewno.
To chyba było gdzieś tu. Tak, to było tu. I teraz musiałbym pójść tu i zebrać te ajty, bo kurde, nie mam już żadnych.
Zbieraj drewno.
Kurde, a gdzie była ta jeszcze jaskinia? No to nie wiem. Ja zrobię krótkie cięcie. Dobra, jestem już po krótkim cięciu. Zbiorę dwa bloki drewna. I tak, teraz tylko pójdę na szybko po ity. Gdzie była ta głupia jaskinia? A poczekajcie, wkopę się tu.
To nie było w tej jaskini.
Kurde, nie mam się to przykopać. Dobra. Poszukam tu jeszcze kawałek, przejdę się do tej jaskini. Kurde, gdzie ta głupia jaskinia była? Nie wiem, czy w ogóle znajdę jeszcze to dziadostwo w tym odcinku. Przejdę jeszcze, będę szedł powoli do domu i może po drodze napotkam. O, tu są moje ajty. Znalazłem, dobra, są. Ale mnie daleko wrzuciło. Dobra, jest, dobra, idę teraz szybko do domu, prześpię się, zrobię łóżko, prześpię się i pójdę pozbierać drewna i zrobię farmę. Założę sobie szybko budki.
Są jeszcze to, więc sobie to pozbieram i zamknę drzwi i zrobię łóżko. Czekaj, a nie, to nie. Przez przypadek postawiłem sobie ten głupi crafting. Łóżko. Położę go tu i prześpię się. Dobra, jestem po krótkim cięciu i przepraszam. Dobra, przespałem się już. I co? Zrobię teraz siekierkę. Nie wiem, czy robić z żelaza, bo miałem robić wiaderko, ale wodę mogę inaczej doprowadzić, więc wolę zrobić sobie żelazną siekierkę teraz. A, i jeszcze, albo dobra, motykę już zrobię ten. Motykę już zrobię drewnianą. I nie mam tylko kilofa żelaznego, ale to mam te zwykłe. To ja idę podbierać drewna i to ja trochę pozbieram teraz drewna i znowu ten głupi tygrys tu jest. Aha, i jak będziecie grali właśnie na tej paczce, uważajcie na tygrysy, jak atakujecie jakieś zwierzę przy tygrysach. Bo tygrysy, jak zabijecie jedno zwierzę, mogą wam zacząć atakować. Ja też to głupie zwierzę zabiję. Aha, i z tego można zrobić bicz, który zabiera około 8 lub 7 obrażeń. Teraz tak, aha, drewno miałem zbierać. Następna wersja paczki modyfikacji będzie na 1.7.2, więc będzie można dodać Timber Mod i będzie wtedy ścinanie drzewa całego. Aha, i w tym odcinku pójdę jeszcze kawałek do kopalni, no trochę. Pozbieram. W następnym odcinku pójdę do kopalni i w następnym odcinku tak samo zrobię szklarnię, w której posadzę. Dobra. To był już drugi odcinek naszej serii Minecraft na modach. Myślę, że ta seria Wam się nadal podoba. Piszcie komentarze i łapkujcie ten film. Dobra, cześć!